Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z mego powodu, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie. Święto Szczepana, świętego Szczepana, pierwszego męczennika. To bardzo ważny dzień w roku liturgicznym. Po uroczystości Narodzenia Syna Bożego, gdy przyjmowaliśmy z wiarą do naszych serc Dzieciątko Jezus, gdy przyjmując Je do głębi serca, chcieliśmy Mu powiedzieć: pójdę za Tobą, przyjmę Cię, zaopiekuję się Tobą, Dzieciątko Jezus. Będziesz miał w moim sercu ciepłe, pełne miłości mieszkanie. Kościół teraz pokazuje Ci przykład wiernego kroczenia za tym, który narodził się w Betlejem. Pokazuje Ci pierwszego męczennika, świętego Szczepana, bardzo ważny święty. Na początku, od razu po narodzeniu Syna Bożego, Kościół pokazuje pierwszego tak ważnego, wielkiego świadka wiary, który do końca był wierny temu narodzonemu w Betlejem. Szczepan, przedstawiony w szóstym rozdziale Dziejów Apostolskich, przedstawiony przez świętego Łukasza. A Łukasz, jak wiemy, jest uczniem świętego Pawła. I to od świętego Pawła Łukasz miał tą relację, jak żył i umierał Szczepan.
Tutaj to Słowo Boże jest nie tylko o Szczepanie, ale jak za chwilę zobaczysz, jest też o świętym Pawle Apostole. Bo gdy umierał pod kamieniami Szczepan, rodził się Szaweł. Rodził się święty Paweł w tej krwi męczeńskiej. Jaka była sytuacja? Oto taka. Szczepan pełen mocy Ducha Świętego czyni znaki, cuda, głosi Jezusa, daje świadectwo. Święty Łukasz mówi, wielkie znaki wśród ludu czynił, wielkie cuda i głosi Jezusa, tego narodzonego w Betlejem. Ale członkowie synagogi, faryzeusze, Żydzi nie są w stanie tego słuchać. Odrzucają słowo Szczepana, zatykają sobie uszy, wzgardzają nim, jest odrzucony. Rozpoczyna się polemika, zaczyna się dyskusja. Nikt nie może pokonać świętego Szczepana w argumentacji, nie dlatego, że miał jakąś mądrość ludzką, ale miał Ducha Świętego, o którym mówi dzisiaj ci Jezus w Ewangelii Mateusza w tym dziesiątym rozdziale. Nie wy będziecie mówili, ale Duch Ojca Waszego będzie mówił przez was. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić. To Duch Święty w ewangelizacji daje mądrość, odwagę, siłę, natchnienie, co głosić, jak głosić, kiedy głosić, by słowo było skuteczne, by było natchnione Bożą mocą. I taką mocą był natchniony właśnie Szczepan, którego nikt nie mógł pokonać. Gdy nie mogli go pokonać, to w końcu postanowili go zabić. Okazał się tak bardzo niewygodny dla ich życia. Zawrzały gniewem ich serca, zgrzytali zębami, wyrzucili go poza miasto i ukamienowali. Ale egzekucję nadzorował pewien człowiek. Pilnował wszystkiego. Kim on był? To był Szaweł. On nadzorował egzekucję. On pilnował tego wszystkiego, aby przebiegała prawidłowo, aby został zabity Szaweł. To u jego stóp, mówi święty Łukasz, złożyli płaszcze, szaty i Szaweł pilnował tych płaszczy. Patrzył, jak z minuty na minutę umierał Szczepan. Szaweł.
W tej krwi męczeńskiej to Szaweł rodzi się do nowego życia. Zabijał z powodu wiary i wiarę otrzymał. Dlaczego? Dlaczego w męczeńskiej krwi Szczepana rodzi się największy z apostołów Kościoła, który zdobył, zrobił najwięcej dla Chrystusa? Dlaczego? Dlatego, że Szczepan wszystkim, również jemu, przebacza. To jest siła Szczepana. To jest moc przebaczenia. To jest moc miłosierdzia. Szczepan umiera. Patrzy na tych, którzy rzucają w niego kamieniami. Patrzy na Szawła, który nadzoruje całą egzekucję. Nie czuje gniewu, nie czuje złości, nienawiści. On modli się do Boga za tych, którzy go uśmiercają. Mówi: Panie, nie poczytaj im tego grzechu. Nie tylko przebacza, ale modli się za swoich wrogów. I gdy osuwa się na kolana, jest już bliski kresu, oddaje życie w ramiona Jezusa, mówiąc: Jezu, przyjmij ducha mego. Co to znaczy? Moc przebaczenia. Z tych ran Szczepana rodzi się wiara dla Szawła. Z tej mocy przebaczenia rodzi się nowe życie dla tego, który go uśmiercił. Tak jest zawsze, że gdy ktoś ciebie prześladuje, zrani cię, wyśmieje, obrzuci obelgami, wytknie jakiś błąd, bardzo mocno cię dotknie, gdy ty mu przebaczysz, to z tej rany i z tego bólu wytrysną łaski dla tego, który cię właśnie prześladował. Z tej rany, która cię dotknęła, narodzi się nowe życie dla tego, który tą ranę ci zadał. I to jest niezwykle ważne w budowaniu komunii, w budowaniu jedności, zgody i wspólnoty w każdej rodzinie, w sąsiedztwie, w relacjach. Niezwykłej wagi temat, jaką moc ma przebaczenie.
Gdy Ty przebaczasz, gdy Ty aktem wiary, aktem woli, w imię Jezusa chcesz to wszystko darować, z Twojej rany, serca wypływają łaski mocą przebaczenia, by temu, który Cię prześladował, temu, który tą ranę Ci zadał, dać nowe życie w to miejsce. Tego uczy nas Szczepan dziś. Przebaczenia. Uczy nas życia i umierania dla Jezusa. Nie wiemy, kiedy przyjdzie chwila naszej śmierci. Bóg to wie, ale bądźmy gotowi, byśmy mogli, tak jak On w tej chwili powiedzieć: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Powiedział to samo, co Jezus na krzyżu. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. A więc przyjmując Dzieciątko Jezus, idąc za Nim drogą wiary, idź drogą przebaczenia, miłości miłosiernej, wierności aż do ostatniego tchnienia, by móc w tej ostatniej chwili powiedzieć ze Szczepanem: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Pomyśl w tym momencie nad osobami, którym może powinniśmy przebaczyć. Może trudno przebaczyć. Trudno modlić się za nich. Wyrządzili nam wielki jakiś ból i krzywdę. Mamy ich wszystkich wokoło wielu. Dzisiaj patrząc na tego świadka Szczepana, przebacz. Otrzymasz łaskę i ty, i ten drugi człowiek. Łaska dotknie serc obu stron zranionych jakąś krzywdą i będzie odbudowana jedność, zgoda, pokój i miłość wzajemna. A wtedy Bóg będzie między wami. Amen. Powstańmy, by prosić Jezusa o potrzebne łaski przez wstawiennictwo świętego Szczepana.